Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, to jest kolejny odcinek z prywatnego serwera, ale to nie byle jaki odcinek, jak widzicie przed sobą jakaś nowa postać, przecież była w Brawl Talku, a no właśnie, to jest postać z Brawl Talku, ona ma nazwę Kiełek, słuchajcie, ale bardzo fajny, nie, taki robocik. I oczywiście, jak widzicie, z gadżetami wszystkimi jestem, no oczywiście są dzieki, jak chyba każdy już wie, jak ona wygląda i tak dalej, jest też remodel. Jest ten skin, właściwie maskotka Dary, są to wszystkie skiny takie nowe. Trochę nie, czekaj, jaki był jeszcze. Tutaj to jest taki MZ. Jeśli ktoś ma MZ, a nie ma skina jeszcze, to no ja bym po prostu kupił, bo no mi się tak, no tak, no może nie wszystkim się może podobać. No ale ja sobie zakupiłem z tego względu, żeby mi po prostu nie męczyła też, no. Więc jest ten Horus Bo. Jak widzicie, jego animacja to jest nowa. To jest ta animacja właściwie. I tu jest M. Słuchajcie, co? To jest nagroda Alei Pucharów. Się co? To jest nagroda, słuchajcie, więc chyba, no raczej chyba nie będzie do kupienia, ale może będzie, chociaż nie wiem. Oczywiście skin do Jess. O tak właśnie wygląda dokładniej z bliska. Jak widzicie, ma taki ogon. Nie powiedzieliście głowa, że ma ogon właściwie. Ale fajny skin oczywiście. I jeszcze jaki był skin PSG Shelly oczywiście, który można wygrać. Jest też ten skin sobie przygotowałem. No fajny, fajny. Tylko szkoda, że strzela normalnymi, że normalnymi kulkami właściwie strzela. Jakby na przykład strzelała tak jak maskot Dary tymi, nie wiem, tymi kręconymi, no to byłoby fajnie. Oczywiście też był skin chyba. Czekaj, tu jeszcze skin? Czekaj, do pan nic się nie zmieniło. Nie, nic się nie zmieniło. Jak widzicie, jest 35 na 35, więc to mam wszystkich. El Primo nie miał. Nie, nie miał. Bit na pewno nie miał. MZ ma. Dynamike. To jest ten Dynamike, nasz trener. Ale fajna, fajna animacja, że on tak kopie właściwie. Czekajcie, wolane blizno nie było. No nieważne, ale jak widzicie przed sobą to jest prywatny serwer. Ja mam tutaj pucharu 1600, ale to się nie przejmujcie. Jest też nowa mapa, oczywiście go. Nie, Super CD. To nie działa. W sumie dobrze. Dobra. To jest jego właściwie Star Power. Czyli gwiezdne moce, czyli przyrost i fotosynteza. Co? Kiełek aktywuje tarczę, która oczywiście chroni go przed wszystkimi atakami. Tu jest chowany. Aha, dobra, to weźmy. Okej, dobra. Weźmy sobie w sumie.
Aha, to weźmy sobie tą nową mapę, słuchajcie. Nową mapę. Zadymę. O. Jaka to będzie nowa mapa, czekać. Tutaj jest więcej, więc dlatego też. Czekaj, czekaj, będzie idealna tego robocika. Czekać. O, ta. Tak jest moim zdaniem, ale dobra, jeszcze mamy gadżetów. Lecimy. Okej. I tak właśnie gada. I tak. Bo. A, mam taką ochronę, dobra. Boty. Dobra. Dobra, słuchajcie, lecimy, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O nie. I to jest taki. O nie, użyłem ulta przez przypadek, słuchajcie. Ale spokojnie, uda się nam jakoś naładować tego ulta. Widać, że boty bardziej ogarniają niż my. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem i subskrypcję, jakbyście mogli. Nie musicie, ale fajnie by żeby było. 5 subskrypcji, 5 subskrybentów. No i będzie git. O nie, ale widzi to. To jakby blokuje właśnie. Miałem taką sytuację z graczami jednymi, że po prostu no, zablokowaliśmy bota, słuchajcie. Ja właściwie zablokowałem bota, albo ktoś zablokował bota. Lecimy, lecimy, lecimy. Szybko! Szybko, kiełek, dawaj. Daj sobie radę. Bum! Dobra, leci. Bum, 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 bum. Bo nie, blokada, blokada. O nie, o nie. Ale spokojnie. W sumie nie ma się czym się przejmować, w sumie się starałem. O, to jest najgorsze, że on rzuca gdzie indziej. Nie tam, gdzie powinien. Właśnie. Szybko, dawaj kiełek, szybko jedź. Jedź szybko, bo on jeździ, więc. Tylko nie mówię chodź szybciej, ty. Dlaczego on jakby, nie wiem, chyba to jest jakiś błąd po prostu. Dobra, nieważne. Lecimy dalej. Spike, jesteś sławny. Tu jest Spike. Lol. No nie, serio, El Primo, jak ja nie lubię El Primo na zadymie. Dobra. Blokada. Czas, czas, tak. O nie, źle wziąłem blokady. Bo jakbym dał tutaj blokadę. Szybko, kiełek, dawaj. No to jest kiełek. O, brawo, brawo. I 3, 2 i 1. I BUM! 2 do 1. No. Dobra, teraz tylko do Spike'a był jakiś skin. Nie, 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 nie przypominam. Do Leona. Do Leona. Robimy sobie cienia ładnego. Cień, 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 cień. O, lecimy dalej. Oczywiście ten, no Penny się niczym się właściwie nie różni. Jeśli chodzi o skina. To niczym się, zbytnio się niczym nie różni. Patrzcie, leci mój klon. Myślę, że to. Dlaczego tak szybko go zabiliście? To jest trochę nie fair. Ojoj, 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 ojoj. Dobra, idziemy. Niewidka, niewidka. Dobra, szybko wybiliśmy niewidkę. <laughs> O nie, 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 nie. Bo nie, muszę chwileczkę poczekać. No. O nie, już mnie zabili tak szybko? Moim zdaniem Supercell powinien ten, znaczy mi się podoba oczywiście, podoba mi się ten pomysł z tą cieniem, można tak powiedzieć, tak nazwać, ale szkoda, że jakby nie atakuje i nie dostaje, i szybciej nie umiera. Nie. Nie, no teraz nie mam niewidki, to za... Mam ostatnią szansę, żeby to... Szybko! No nie zdążyłem kopnąć. Ja cię, nie no to było to już, słuchajcie, już bardziej ogarnięte są. Są już ludźmi, nie, nie są do końca. Nie! To już, nie. Nie wiem, czy wiecie, ale to się rusza. Co ja robię? No, do widzenia. Nie, nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Strzel sobie gola, no. Kop gdzieś, nie wiem, o tam sobie możesz kopnąć. Ja za chwilkę będę, o nie. Tak też czułem. Lecimy. Dawać, dawać boty, dawać. Dacie sobie radę. Jak wykopał to. Dobra. Bo będzie gol, będzie gol! Lol. W końcu. Jest 1 do 1, jeśli nam zostało 20 sekund do dobicia. Nie, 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 nie. Dobra, Leo, lecisz, lecisz, lecisz. Co tak szybko mnie dobił Colt? To było nie fair, ja byłem blisko, więc powinien paść. Jeden. Kop, kop! I bum! Jest! Mamy, wygraliśmy. No to
Rysiek, kazałam sobie założyć śliniaczek, ja mówię, co ty chcesz, talerz wyciągam, pokazuję na garnek.
jakby tutaj jeszcze, czekaj. Aha, dzięki sobie może przetestujmy. Star Power właściwie możemy sobie przetestować, ale może... Czekajcie, może to? Tak, o! Słuchajcie, oczywiście ma życia 7700. Ale jak jest, słuchajcie, na mocy dziewiątej, nie myślę sobie, że ma od razu. Tylko ma 5500 ma. I... O, to będzie dobre, słuchajcie, to będzie dobre. Dobra, tylko muszę sobie naładować sobie ulta. Bum, bum, o, jest idealny i patrzcie na to, bo nie, jeszcze nie. Bo dobra, użyjmy tu i tak nie ma, o nie.
To zrób jej jadło, a ja te.
A on się niestety go przyciągnął gdzieś indziej, bo ja się boję, że o, tutaj będziesz bezpieczny. Dobra, są, zespią się? Są, dobra. Czekam, aż mi się tutaj nowa to naładuje, to moja amunicja i lecimy. Nie wiem, czy ktoś wie, że jest takie coś.
Nie,
Prawie wszystkich. Raz. O, na jednego hita. A na dwa.
Bo to już kończy jeść.
Bum. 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 Tego rozbijemy. O. Bum. Bum. I bum. Jak widzicie, tak to działa. Dobra, myślę, że starczy. Ale oczywiście naprawdę fajne to wszystko. Ten gadżet mi nie za bardzo pasuje. Do Mortisa.
Kartę weź sobie wezmę, bo jak się
Nie rozumiem tego gadżeta. Czekać, mogę go wypróbować z gadżetem? Czekajcie, mogę pytać, mogę go wypróbować z gadżetem? Czy bez gadżeta? Z gadżetem, dobra. Testujemy ten gadżet. 3, 4. Serio? Tak mało? No ci się zadaje tylko 1200. Nadujmy sobie ulta, bo się wkurza to. 3, 4 i nie ma. Dobra. I słuchajcie. No jak wam się to podoba oczywiście, no to zostawcie łapeczkę w górę. Polecam, słuchajcie, zostawić łapeczkę w górę, naprawdę. Jezus. Oczywiście wpadajcie też na moje tam poprzedniejsze filmy, gdzie też nagrywam prywatny serwer. O, to jest ten. O, widzę, że mam 4760.
Się pan nabawił.
Dobra, nie ma co tutaj już robić. Dobra. A nie, jeszcze jest gadżet do pana P. Weźmy sobie pana agenta i jeszcze go wypróbujmy z gadżetem. Jak się zagrajmy. Dobra, gadżet. Czekaj, musimy mieć boja, dobra. No to sobie załadujemy ulta szybko, bardzo szybko, bo tutaj bum. Dajmy sobie go na przykład w krzak. Ulepszyłem, jaki on jest ogromny. Jaki ogromny, słuchajcie, jest. Czekaj, czy to też jest tak? Nie. 514. Co? Ile on wcześniej bił? Czekać. Ile on teraz będzie bił? 364 plus 150 znaczy 514. Ja nie mogę. Znaczy baza też jest. Nie. Dobra, zostawię cię. Jakie to jest epickie, słuchajcie. Ja nie mogę. Lecimy, słuchajcie, na albo nie, dobra. Strzelające będzie dla bojów. Gdzieś tutaj, o. Jak będzie on ten przy strzelającym, no to... A dobra, dobra, nie. Pomóżmy temu ziomeczkowi. No nie idź mi tu, tu. Dobra. Myślę, że kiełek wam się podoba oczywiście ten zadymiarz. Oczywiście jeszcze go możemy obrócić. On ma tutaj taką wodę, on ma taki wentylator. Ale mi naprawdę na jednym z, słuchajcie, na mapie było to trochę, nie, nie na mapie, na, jak jest taka jakby, jak się wchodzi, jest ładowanie, to tam była taki jakby karton z tym właśnie nalepką, z jego minką właśnie, kartka minką. To jest właśnie najgorsze, że jakby on się rusza.
A to jest naprawdę fajny. Fajna postać. Szczególnie że po prostu, no mi się podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba oczywiście. No, napiszcie w komentarzu, czy wam ta postać się wam podoba. I mamy to kiełka, taką się ma na nazwę. Dostał już Star Power. Jak widzicie, Star Power dostał. My Star Power, ziomeczek. O, jeszcze masz przerost dostać. Dobra. To pootwierajmy sobie. I już mamy gadżet, słuchajcie. Do zdrowia. A, do ogrodu, dobra. Mamy do Gina, okej. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Tu jest do Tary, okej. Ciekawe są nawet całkiem niektóre gadżety, niektóre są takie trochę beznadziejne, słuchajcie, na przykład. Aha. Na przykład nie wiem, już zapomniałam do kogoś. Na przykład do tego Mortisa właśnie. Na przykład, no, do Mortisa, no bo co? On bije 1200, a dostaje 1300, no. To znaczy dostaje. Bije 1300 wtedy. No to jest trochę bez sensu. No i troszeczkę dobita, słuchajcie, jakby się teleportował gdzieś indziej, a nie tam, gdzie on był, to musimy wtedy specjalnie na przykład tam, o, żeby na przykład uciec, nie? I to też trochę, no, trochę bez sensu. Tu jest kogoś. Aha, dobra, okej, dobra. Myślę, że to będzie na tyle. Trzymajcie się. Pa, pa.